Witam, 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 z tej strony FARMER FS i inne. W dzisiejszym odcinku opryskiwanie. I jak się uda, to też będą żniwa pszenicy. Więc bez zbędnego przedłużania zaczynamy robić opryski. A co ja będę wolno jeździć? Szybko. Dobra. Jedziemy. Jak widzicie, zaczynamy od pola 26, potem od połączonej 15 z 16. Tak po prostu jak było to w PL, wiecie, zaczynamy od tego najrzadszego pola odwiedzanego przeze mnie. Tylko poza odcinkami najczęściej. A tu teraz, no, teraz to górne. Od góry do na dół. Od góry do na dół. Do góry i na dół, o. Kurde. Dobra. Tyk. Tyk. Jakby te 10 tysięcy to jest za misję, jakby co. Trochę się dorobić po prostu. Żeby nam skrajna bieda nie dopadła. Nie, żeby bankructwo nas nie dopadło. Co pole? Niech to rośnie. Nie zabronię. A nie. Kurde, mogłem poczekać. Ale dobra, trudno już. Mogę poczekać ze sprzedażą rzepaku. I teraz mamy taką fajną promocję, ale kurwa. A ile mamy w ogóle rzepaków w silosach? A chuj mało. Już nie opłaci nam i tak. Kurde. Taka okazja. Taka okazja mi przegapi. Jak gdybyś chciał teraz rzepak, to by... A pokaż, to jest promocji. Ciężarówka. Po to mi jeszcze ciężarówka. Ciężarówką to tylko tutaj się da podłączyć przyczepę i nic więcej.
I co do można ciężarówką zrobić, to... Czekajcie, ja wam pokażę. Tu jest ciężarówka. Jedynie co można podłączyć do tej ciężarówki. Gdzie to jest, kurde? Nie tu, nie tu, nie tu. Jedynie co da się podłączyć, to przyczepę. Na przykład pobierzesz moda. Na przykład na kurde lawetę. To już okej. To już kurde masz więcej możliwości. Boże, będzie dużo opryskiwania. Może w tym czasie dojrzeje. Nie no i zgrabię pożyczę, żeby zgrabić tą słomę, żeby szybciej poszło to pracowanie. Nie pożyczę, tylko zesetuję na swoje gospo. No, może by tak powiedzieć, że pożyczę od krów. Na szybko. Pyk. No już, już. Druga faza wzrostu. Pewnie o północy, pewnie o drugiej w nocy, czy tam o trzeciej będzie, kurde. Trzecia. I z rańca chyba będzie dojrzałe. Nawet i szybciej. Nie no, farming czasem o tak. No akurat farming ma tak, nie wiem jakiś tutaj czas ten wzrostu plon. Na farmingowy czas, czy kurde tam co 2 godziny rośnie? Czy co 4 godziny w farmingu rośnie? Czy jakoś tak? Nie wiem. Nie pamiętam. Bo akurat wiem, że w 17 to akurat trzcina cukrowa dłużej rośnie niż na przykład soja. Nie, dłużej rośnie po prostu. To mnie zaskoczyło. Na przykład w farmingu skipnąłem czas tam do jutra. Po prostu czas zrobiłem, żeby przypłynął do jutra, w farmingu oczywiście. Już patrzę, że soja jest dojrzała, a kurde jeszcze trzcina cukrowa jest dopiero w drugiej fazie wzrostu. To mnie to zaskoczyło.
Bo mam to DLC. Bo odkryłem, że nie trzeba instalować tego z płyty, tylko da się zainstalować przez internet, wpisując kod swój. No i ma się. No możesz pobrać po prostu przez internet, nie musisz mieć płyty. I długo nie grałem na tym DLC, więc mnie zaskoczyło, że tak długo trzcina cukrowa rośnie. Wymaga długiego czasu. Dobra. A, że gdyby taki miałbym siewnik lub kultywator, to by dwa razy szybciej by się zrobiło. Albo header. Dwa razy szybciej. <laughs> No, że chyba specjalnie pobieram ten header John Deere'a z modów. To kurde pokazywali niektórzy youtuberzy, zapewne większość wie, o jaki mi chodzi. Co oglądali. No, jest już trzecia faza wzrostu o 23. Dobra. O, ma tylne światło. Oj, tutaj taki kwadrat powstał, o Jezu. Maria. Apokalipsa, koniec świata. Nie no, trochę się poczeka dłużej. Będzie git. No nie wyschnie od razu przecież. Bo 3 razy możesz ominąć żniwa. Już więcej nie. Już chyba jeden raz pominął i nagle wszystko uschnie. Nie, no to by bolało. Ale jest druga faza. Dobra, myślałem, że już to dopiero pierwsza. Cyk. Oczywiście część słomy pójdzie na sprzedaż, a część pójdzie na krowy. Kurde. Czekajcie. Czekajcie. Dobra, będziecie trochę mnie słabo ciszać, słychać.
Albo dobra, trochę zgłośnię. To ta muzyka, kurde. I by były prawa autorskie, by kurde, by mi złapało. Nie no, nie wiem, czy by złapało prawa autorskie przez mikrofon, bo przeważnie ten przeważnie przy audio, kurde. Najwięcej praw autorskich złapanych, a przez mikrofon to raczej wątpię. Dobra, to już pożyczamy. Pokaż, jak to wygląda. No, wygląda jakby kurde wszystko na zielono by. Na niebiesko. Czekaj, gdzie jest w ogóle? Nie, tak, tak, ty. Jakaś ile krowy by produkowały już mleka. Czekaj. Balans. To są balanse. O, krowy. Krowy. Ile mleka? Jezu, 49 litrów. Poprawili tutaj w farmingu, że mało produkują. O, ale za to ile obornika będzie. Czekaj, mam słomy jeszcze? Manuel, Trading, strach. Jeszcze ma słomy. O Jezu, zobaczycie jak kurde. O Jezu, zobaczycie po prostu. Jej. Jezu, szkoda, że tutaj nie da się przybliżyć, jak na LS-ie po prostu. A jak 15 już może było na ciebie przybliżać. O Jezu. Nie wiem, czy kupić płynny obornik, czy stały. Bez obornika. Czekaj, gdzie mam prasę? Piznięta gdzieś? A, sprzedałem, Jezus. Zapomniałem, że ja sprzedałem prasę. Boże. Boże, jak ja zapominam tych podstawowych odcinków. Jo, dojrzałe. Ja pierdolę, ale serio, jak ja mogłem zapomnieć o tym, że ja sprzedałem prasę? Dobra. Chodź, mój żondirko, dzisiaj. Dzisiaj będzie dużo roboty. Oj, dużo. Oczywiście, że żniwo podzielę na dwa odcinki. Nie no. Nie wiem, no to tylko ale na szczęście to nie była jakaś katastrofa.
Piękne słoneczko to jest naprawdę. I jest taki klimat miało. ls13 to na shaderach takich klimat dodałem. A to jest taki normalny klimat. Taki mniej ponury. Bardziej kolorowy. Up, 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 up. I bynajmniej sterowanie tutaj poprawili, bo teraz B się włącza niż J. O wystawia się rury niż B. Po prostu poprawili to schematykę sterowania. Oczywiście H, pracownik to już jest normalnie klasyka już w farmingu. H jest pracownik. Że tak po prostu normalnie. Oj, o, jak to leci, Jezu. Spójrzcie po prostu, jak to leci, leci, kurde. Pa, jak szybko leci te procenty. I litry. Jakby to był jęczmień, to by jeszcze szybciej by kurde leciało, ale to jest pszenica. Pszenica to nie aż tak bardzo leci. Pszenica to nie... O kurde. Pszenica to nie za bardzo leci. A co powiedzieć o rzepaku, że w ogóle nie leci. Nie no, leci. Tylko wolniej. Dwa razy wolniej. A tutaj kurde. No, dwa razy szybciej. A pewnie jęczmień 4 razy szybciej. A kukurydza to nie wiem, nie sprawdzałem. Jeszcze nie mamy tutaj akcji kukurydza, bo musimy najpierw kupić siewnik. Nie no, może się kupi siewnik, może jak będzie ze pszenicy. Albo lepszą prasę se kupimy. Po prostu to prasę okrągłą se kupimy. Mam co zbierać, tylko będę musiał też przyczepę na palety kupić. Tylko pytanie, czy to się nie rozsypie. A jak pamiętam ostatnio, że jak robiłem to w ls11, to zawsze kurde te bele wylatywały. Dlatego dla mnie było ogromnie fajne, że dodali pasy. W 17 czy w 15 to było. W 15 to nie pamiętam w ogóle, czy były pasy. Oj, nie pamiętam, tak szczerze mówiąc. Ja nie pamiętam w ogóle. Jezu, będę musiał kupić 15. Bo na starym kompie to miałem spiraconą. Będę musiał kupić 15. Tylko nie wiem, czy kupić ten dodatek Golda. Gold Edition. Będzie ciekawie.
Będzie ciekawie. Ojej, no. Czekajcie, bo zaraz kurde demotyzacja będzie naprawdę katastrofalna. Demotyzacja, jo? Jo, dobrze przeczytałem. Mam nadzieję, że tej muzyki nie słyszycie, ale pewnie słyszycie. Bo moja siostra puszcza sobie. Mam nadzieję, że to nie będzie wam za bardzo przeszkadzało. Ojej no. Mogła w cichutku puścić żadnie, że kurde przez ściany to się przebija przez cztery ściany głuche. Nie no, przez czwartą ścianę, dobra, czekaj, czym pojechać, bo tutaj... A dawaj! Hulimanem. Do jutra nie będzie już jeździł. Do jutra aktualnie będzie zajęty, bo będzie ten... Słomę. Słomę zgrabiać. Będzie dwa razy szybciej zbierało przynajmniej. Dobra, dobra. Cyk, cyk, cyk. Ale bynajmniej będziecie... Nie będzie nudno, bo macie muzykę, kurde. Jak na streamach puszczam wam. A. Dobra, tutaj już trochę wam podgłośnię mój głos. To jest trochę cicho. A mnie i tak mnie dobrze słyszycie jeszcze, bo dobrze wyraźnie gadam. A nie takim cicho, że takie to, sam to dam, to babcia kurde cała. A, coś takiego w tym stylu. Dobra. Okej. Jezu. Morda się drze. Akurat to jest większe. A to takie małe, droższe, ale kurde mniej pomieści. Już to się opłaca. Znaczy chyba ta... A, ponieważ można te przyczepy wielokrotnie podłączać, na przykład to też można wielokrotnie podłączyć. Dlatego takie drogie, bo ma funkcję podłączania. I wiesz, co mnie dziwi? I wiesz, co mnie zastanawiało? Czemu to ma dwie wydechy? Oczywiście, że ten drugi to nie jest wydech, tylko zapewne zasysa powietrze z góry. Bo to nie ma, to pewnie chyba... Prawdopodobnie to jest do zasysania powietrza. Bo wątpię, żeby to służyło dwie tłumiki, choć traktory niektóre mają dwie tłumiki. Bo tak, bo mają duże silniki, to dwie tłumiki. To jeden tłumik nie wystarczy, dwa tłumiki wystarczą.
I nagle się okazuje, że to jest drugi tłumik. Uuu, Jezu. Nie no, nie bądźmy optymistami. Dobra. Syk, sypie. Tylko myślę, że to zgrabi. Zastanawiam się, czy to mi zgrabi na pewno. Czy dosięgnie to zgrabiarka. Myślę, że tak. Choć mogę się mylić. No, naprawdę. Nie, no taka zgrabiarka by się przydała, jak miała Farhara. Bo Farhar naprawdę robi takie malutkie, pici, pici, kurde. Takie malucieńkie, kurde. Ten, paski. Grube, ale malusieńkie, tak blisko siebie. I taka zgrabiarka byłoby... O, no, za takie proste byłoby szybciej. O kurde. Jezu, jak się skręca, ja kurwa. Chyba mam kaca, kurde. Chyba mam kaca, ja pierdzielę. Nie no, nie mam kaca. Ja teraz zapewne tak się zagaduję, że czasem, no, to kurde, nie wiem jak skręcać po prostu. Cyk. A czasem za szybko, czasem za... Skręcę tak, czasem za szybko, czasem to, tam, co za to, co jeszcze mi kurde komuś zrobi, fiknie salto w powietrzu. I nagle tak to się dzieje, nie no. Bym musiał wtedy o header do góry nogami zrobić i wtedy wystrzelić, bo tu jeszcze chyba w ls13 jeszcze chyba działa to z headerem. Co prawda słabiej, ale chyba powinno działać. No może raz przetestujemy to w następnym odcinku. Że zobaczymy, czy kombajn fiknie salto w powietrzu. Przepraszam, wystrzeli, nie fiknie, bo ogólnie mówi, że wystrzeliwuje kombajn, wystrzeliwuje kombajn w powietrzu. Jestem ciekaw, kto odkrył to w ogóle. Na pewno już to było dawno, dawno temu, w ls11. Może w zielonym to też było, choć nie wiem. Może ktoś... O, jakiś typ zapewne kurde przez przypadek przewrócił header. Chciał podłączyć. I takie nagle kombajnom wystrzeliło, to no takie wow, może z tym najmniejszym kombajnem spróbujemy, z tym muzealnym. Nie tak zrobi, zapewne go wystrzelił w powietrze i zapewne nagrał odcinek, jak to robi. I no, i zapewne sławny. Ten zapewne odcinek ma już zapewne <laughs> milion wyświetleń, czy tam nawet więcej.
Za tą... Kurde. Dobra. To nie może być po prostu nierozłożona rura. Nie no, drugi raz na to pole więcej niż kurde rzepak. A rzepak tylko dwa razy tutaj się zapełnia. To będzie trzy razy chyba. 7 rano. O. I dobra, ja się z wami żegnam, był FARMER FS oraz inne. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej, bo jak widzicie, minęło już 21 minut. Trzymajcie się, hej, hej, naprawdę. Trzymajcie się, hej.